Hej! Żyjemy? <laughs> No pierdolę. No, chyba tak, chyba tak. No działaj, żeż. A miałam iść spać. Ty ciul. Nie, napisałam, że już wracam. Zaraz pójdę.
Wrócić na 100%.
Na pandy? A. Co tam, dziewczyny? Piękna noc dzisiaj.
Była lepsza.
Bywały lepsze. Fiu, fiu.
No zawsze może być lepiej, nie?
Mhm.
Zawsze może być lepiej, powiadacie. No, oczywiście, że może być lepiej.
Mhm.
Jednakże potrzeba czasu, żeby uzupełnić, kurwa, to dobro w sercu.
Nie wiem. Myślałam, że zdjęcie z kimś takim...
Dobro w sercu uzupełnić?
Tak, tak.
Że zdjęcie z nimi czy coś, ale przecież brat by nas zabił.
Nie brakuje wam bliskości?
Dobra, Nidi, teraz szybka decyzja. To, co mówiłyśmy, czy nie?
Nie!
Okej, dobra.
Nie.
Śmiało, śmiało. Bądźcie otwarty na świat. Otwarte oczy, głowa.
No, Lina zabije. Mamy bardzo otwarte, proszę pana.
Mhm.
Aha. No jestem ciekaw.
A co, w sensie ciekawe na to, żeby rozwinęła, czy na coś innego?
No żebyście rozwinęły temat. Może będzie coś ciekawego. Może będziemy mogli kontynuować. To wszystko teraz od was zależy.
Od nas. Może czas, żeby zaczęło od was zależeć, a nie od nas.
To ma nam zależeć?
No oczywiście, że
No.
To my...
tak.
No właśnie.
Ale to są stereotypy, chociaż chuj wie, czy to są stereotypy. Komu ma zależeć? No ja sądzę, że obie strony powinny starać się o to. Ani kurwa na tym świecie już nie został żaden książę, ani żadna księżniczka. No to w dwie strony działa, tak?
Jak to? Jesteśmy księżniczkami Saula.
Czy nie?
Ale zazwyczaj wychodzi na to, że facetom mniej zależy i mniej się starają.
Bo teraz
Oskar, nie drzyj tak się.
Racja, że kobieta musi się starać.
no czysto
Dobra, będę mówił głośniej.
My z Desmondem zostajemy jak coś.
Nie, rurociąg gazowy.
teoretycznie to...
A czym się różni świętego Mikołaja?
Kurwa mać, muszę to łączyć. Czysto teoretycznie, znaczy ja skończyłem, kurwa, bo już się zakłopotałem.
Święty Mikołaj wchodzi kominem, wychodzi. A jak się różni rozjechany murzyn od rozjechanego
Że facetom nie zależy.
Mniej zależy, tak, no.
Rozjechanego murzyna nie ma na asfalcie.
Mniej.
Mniej zależy. No czasami życie płata różne figle.
Czekaj, a jak nazywa się mały polski zespół dziecięcy? Węgielki.
No ja, jeśli miałbym być w 100% szczery, moje serce, moją miłość, moje ciepło, moje wszystko, to jest najbardziej wartościowe,
A jak się nazywają zęby murzyna? Kulki bambusa. One nie istnieją. Cześć, Robi. Dlaczego nie ma Wiesz, dlaczego nie ma leków w aptece?
Na
Dlaczego nie ma
zostawiłem w klubie.
motocykl.
Aptek
Zostawiłem dla klubu mojego ukochanego.
Dlaczego?
Dla kobiet zostawiłem je...
Kurwa, to.
No mogę coś tam wykombinować, ale przede wszystkim kutasa mam dla kobiet.
<laughs>
To nie wystarczy.
No i kobieta, jeśli będzie...
To nie jest wszystko, panowie.
No nie, no oczywiście, że nie.
To nie jest wszystko.
Ale to dla was to nie musi być wszystko. Tutaj zależy od kobiety, jak będzie się zachowywać.
Mhm.
Wtedy tak i ja będę je traktował, nieprawdaż, Owenie?
Tak, no.
Gościu tam ma bekę z niego.
No. To co, dziewczyny, jedziemy dzisiaj?
No, my jedziemy, a panowie zostają. Chodź, Shunran. Do widzenia!
Tak, miłego.
O, to nie będzie peklowania. To pierdal.
Do nas spierdalaj.
Co się stało? Ale kurwa kiśniecie ty.
No otwórz to! Proszę cię, jakby Lee zobaczył, że my zdjęcia z nimi mamy, czy cokolwiek, to by nas zabił.
Za debile. Słucham?
Jakby Lee zobaczył, że my w ogóle z motodrog...
My mamy dobre warunki.
Dobrze. Nie zmienia to faktu, że dostałam zakaz pokazywania się z jakimikolwiek motocyklistami.
Byłoby bez jup. Ale to prospektyw nikt nie zna, to są jakieś no-name jebane. Musimy się przebrać w ogóle.
No, tym bardziej. Ja to lecę już spać przede wszystkim.
No, musimy dobrać kurtki jeszcze. Na szybko odpiszesz?
Ja mam kurtkę.
Aha, to ja muszę jechać.
Ja mam, przypominam ci, że ja tutaj byłam.
Mhm. Dobra, bo za mną czekają dalej słońce. Dziękuję, do zobaczenia.
Do zobaczenia, do jutra.
Kurwa, muszę się przebrać na szybko.
Hej, hej. Dobra, idziemy spanko jutro po 21:00. Także dzięki za dziś, dobranoc, cześć, cześć.